Dzień dobry, Szanowni Państwo, bardzo serdecznie witamy. Bardzo dziękujemy oczywiście mediom za to, że przyjęły nasze zaproszenie. Szanowni Państwo, jesteśmy przed 29. sesją Rady Miejskiej w Łowiczu. No i chcemy się podzielić dobrą informacją, wiadomością, przede wszystkim dla nas, ale myślę też i dla samej Rady Miejskiej, myślę też i tutaj o burmistrzu, no i tak naprawdę też o mieście.
Przede wszystkim.
Przede wszystkim o mieście, tak, dokładnie. No, wszystko się sprowadza oczywiście dla nas przynajmniej i w tej konwencji, jakiej tutaj występujemy, do interesu i dobra miasta. Szanowni Państwo, to co od początku w zasadzie tej kadencji trochę funkcjonowało w sposób nieformalny, no, dziś po półtora roku chyba bodajże od wyborów staje się ciałem, powołujemy do życia, tutaj panowie radni powołują do życia klub Rady Miejskiej w Łowiczu, Projekt Łowicz, tak się będzie nazywał klub. No i zgodnie z tym hasłem, które było hasłem wyborczym mojego Komitetu Wyborczego Wyborców, Niezależnego Komitetu Wyborczego Wyborców Jacka Wiśniewskiego, czyli rozsądny wybór. Chcemy, żeby ten rozsądek zapanował, funkcjonował w Radzie Miejskiej. Już się troszeczkę tak dzieje, natomiast wydaje nam się, że ukonstytuowanie takiego klubu tylko jakby utrwali to rozsądne funkcjonowanie Rady Miejskiej. Ja pełnię funkcję od września zeszłego roku, pełnię funkcję zastępcy burmistrza miasta Łowicza. Przez ten czas od września zeszłego roku, no, trochę sprawdzaliśmy, jak będzie wyglądać współpraca z burmistrzem. Ja jestem zadowolony, wydaje mi się, że panowie radni tutaj też z tej współpracy. Te kolejne budżety są no, dla nas, wydaje mi się, no, spełniają nasze oczekiwania, zwłaszcza te, które artykułowałem w programie wyborczym, startując na urząd burmistrza. Także wszystko wskazuje na to, że ta współpraca będzie bardzo dobra, jest dobra i będzie coraz lepsza. Nazwa, drodzy Państwo, chyba niektórym kojarząca się z 2014 rokiem, kiedy z projektu Łowicz wystartował na urząd burmistrza pan Jarosław Śmigiera. Postanowiliśmy nawiązać do tej nazwy. Ja współtworzyłem wtedy ten Komitet Wyborczy Wyborców. Tam znalazło się w programie mnóstwo, mnóstwo, mnóstwo punktów, które chcieliśmy zrealizować później w wyborach w 2018 roku, kiedy startował pan Jakub Wolski na urząd burmistrza. I teraz startując jakby ja, moja osoba z Komitetu Wyborczego Wyborców Jacka Wiśniewskiego, także chciałem je realizować, a teraz no, znajdujemy tylko potwierdzenie w tym, że burmistrz Mariusz Siewiera także te programy uważa za istotne, ważne. No i cieszymy się, że one będą realizowane, są realizowane i będą realizowane w kolejnych budżetach, które będziemy przyjmować. Myślę, że tutaj no, taka jest też, Szanowni Państwo, arytmetyka, że burmistrz będzie miał poparcie z naszej strony, ale uwaga, rozsądne, czyli za każdym razem, tak, nie.
Tak już bezwarunkowo mówicie.
Tutaj nie tworzymy jakiejś, drodzy Państwo, takiej bezrefleksyjnej grupy, tak, tylko deklarujemy oczywiście tutaj, ja jako zastępca, panowie zaraz sami jeszcze to powiedzą, tą pozytywną, konstruktywną współpracę z urzędującym burmistrzem.
Stricte koalicji.
Ja mam jeszcze takie pytanie, czy formalna koalicja zostanie zawarta?
Nie, nie ma takiej potrzeby.
Nie.
Jak mówił Ockham, nie należy mnożyć bytów ponad ich konieczność. Wydaje mi się, że sama współpraca, sama deklaracja współpracy z naszej strony, samo to, że pełnię funkcję zastępcy burmistrza, no i to, że ukonstytuowuje się klub, to jest jakby wystarczająca przesłanka do tego, że burmistrz może na nas liczyć.
Mam nadzieję, że tutaj jak razem stoimy, łączy nas jeden wspólny cel. Po pierwsze właśnie działanie na rzecz naszych mieszkańców, na rzecz ich dobra. Po drugie, i co jest też równie ważne, myślę, że odpowiedzialne kształtowanie rozwoju naszego miasta. Z tym rozwojem, o czym już mówiłem wielokrotnie wcześniej, w ostatnich latach kadencji poprzednio rządzących było różnie, mocno przyhamowaliśmy, także to też ten rozwój musi iść do przodu, żeby tym mieszkańcom żyło się lepiej. Tak? Chciałem podziękować tu kolegom za zaufanie, że obdarzyli mnie tą funkcją przewodniczącego. Deklaruję tu ze swojej strony jak na dialog ze wszystkimi, pracę ponad podziałami i wierzę, że już jako wspólnie, a nie jako pojedyncze jednostki możemy wnieść tą właśnie nową jakość do pracy naszej Rady. Także dziękuję bardzo.